Wyobraźcie sobie spacer alejkami sklepu zoologicznego. Kolorowe opakowania, chwytliwe hasła, duże litery. Bezzbożowa, z naturalnym białkiem, zdrowie twojego pupila. Te hasła krzyczą z każdej półki. Od razu włącza nam się myślenie, to chyba musi być coś dobrego. W końcu zboża to przecież zapychacz, a ta karma ich nie ma. Nazywam się Marek Busza, jestem dietetykiem zwierzęcym i właścicielem firmy PetsLover. W dzisiejszym odcinku chciałbym się skupić właśnie na tych konkretnych karmach. Czy naprawdę napis bezzbożowa wystarczy, aby produkty były dobre i pełnowartościowe? Nie powinno być żadnych obaw co do stwierdzenia, że psy i koty to zwierzęta mięsożerne. Zwłaszcza jeśli mówimy tu o kotach, które są bezwzględnymi mięsożercami. Budowa anatomiczna, a zwłaszcza uzębienie psów i kotów, dowodzi o mięsożerności tych dwóch gatunków. Psy i koty najwięcej wartości odżywczych pozyskują z białka pochodzenia zwierzęcego, co oznacza, że głównym składnikiem w ich diecie powinno być mięso. Wynika to między innymi ze specyficznego zapotrzebowania na aminokwasy egzogenne, które jest bogate właśnie białko pochodzenia zwierzęcego. Dążę jednak do tego, że w diecie psów i kotów nie jest istotna tylko ilość białka, a również jego jakość. Na jakość samego białka, które może być zbudowane nawet z mnóstwa aminokwasów, wpływa między innymi jego źródło oraz strawność. Z kolei sama strawność białka wynika już z predyspozycji danego zwierzęcia, obróbki termicznej produktu oraz zawartości pozostałych składników odżywczych i substancji antyodżywczych. Jeżeli już mówimy o strawności, to najwyższą strawnością charakteryzują się białka pochodzenia zwierzęcego, osiągające nawet dziewięćdziesiąt osiem procent. Z kolei białko jaja kurzego zostało uznane za międzynarodowy wzorzec wartości odżywczej pod względem składu i proporcji zawartych w nim aminokwasów egzogennych. W przypadku białek roślinnych strawność nie przekracza zazwyczaj siedemdziesiąt procent. Jest to związane między innymi z zawartością włókna surowego. Bez dwóch zdań możemy stwierdzić, że dla psów i kotów lepsze będą białka pochodzenia zwierzęcego. Dlatego tak ważnym jest, aby analizować składy karm. Prawdę mówiąc, jeśli kupujemy karmę dla naszego psa lub kota, odwracamy opakowanie, czytamy skład, nie jest on dla nas jasno i sensownie rozpisany, to powinna nam się zapalić czerwona lampka. Jeżeli producent skupia się na jakości swojej karmy, to z reguły nie powinien mieć nic do ukrycia. W dobrych karmach na pierwszym miejscu powinno się znajdować źródło białka pochodzenia zwierzęcego. Należy również zwrócić uwagę na samo źródło, którym powinno być przede wszystkim mięso mięśniowe. Wielu producentów, zwłaszcza karm suchych, stosuje pewne triki, aby ukryć niektóre niekoniecznie pożądane składniki. Najczęściej jest to dzielenie jednego składnika na więcej, mniejszych wagowo lub procentowo. Nawiązując do karm bezzbożowych, faktycznie pozytywnym aspektem będzie to, jeśli taka karma nie będzie zawierała zbóż. Zboża to niepotrzebne dodatkowe źródło białka pochodzenia roślinnego oraz częsty alergen. Mogą one również powodować niestrawność oraz inne dolegliwości zdrowotne. Jednak niestety sprawa nie jest wcale taka prosta. To, że produkt nie zawiera zbóż, nie oznacza, że jest to produkt odpowiedni. Często w karmach oznaczających się mianem bezzbożowych możemy znaleźć inne, równie zbędne źródła białka pochodzenia roślinnego, jak na przykład groch czy soja. Jeżeli karma zawiera dużą ilość tych składników, z reguły nie jest warta uwagi.
Bardzo łatwo jest taką karmę ocenić, obliczając zawartość węglowodanów w suchej masie. W opisie filmu zostawię Wam link do niezbędnika psiego i kociego opiekuna, dzięki któremu możecie wykonać takie obliczenia i sprawdzić, czy ta karma jest dla Waszego pupila. Dodatkowo jest jeszcze kwestia ryżu, który jest często traktowany dość po macoszemu. Ryż również jest jednym z rodzajów zbóż, więc dotyczy go taka sama zasada jak na przykład pszenicy czy jęczmienia. Choć często traktowany ulgowo, pamiętajmy, to wciąż zboże. Przejdźmy teraz do węglowodanów. Są to związki, w skład których wchodzą między innymi cukry, takie jak glukoza, fruktoza, sacharoza, skrobia oraz frakcje włókna pokarmowego, takie jak celuloza. Obie grupy węglowodanów odgrywają nieco inną rolę w organizmie psów i kotów. Te pierwsze pełnią funkcję energetyczną, zaś włókno nie zostaje strawione, przez co jego główna funkcja to pobudzanie perystaltyki jelit. Jak się jednak okazuje, psy, a zwłaszcza koty, wcale nie potrzebują węglowodanów do prawidłowego funkcjonowania organizmu. Jeśli szukamy karmy zawierającej włókno, to najlepiej znaleźć taką, w której włókno pochodzi z warzyw, a nie ze zbóż. Koty zostały obdarzone w zdolność pozyskiwania energii z białek poprzez proces zwany glukoneogenezą. To w skrócie oznacza pozyskiwanie glukozy z substratów niecukrowych. Jest to niepodważalny dowód na ścisłą mięsożerność kotów. Nadmiar węglowodanów w diecie psów i kotów bardzo często prowadzi do problemów zdrowotnych, takich jak na przykład cukrzyca lub choroby wątroby i trzustki. Jeśli odnosimy się do rodzaju karmy, to z reguły karmy mokre zawierają znacznie mniej węglowodanów niż karmy suche. To wynika z samego procesu produkcji, gdzie w przypadku suchych, aby otrzymać formę suchego krokiecika o określonym kształcie, niezbędne jest wykorzystanie konkretnych surowców, zwłaszcza skrobiowych. W normach żywieniowych nie zostały określone ani maksymalne, ani minimalne zalecane wartości węglowodanów w diecie psów i kotów. Dlatego problematyczne jest odpowiedzieć, ile węglowodanów powinno być w karmie dla psów i kotów. Natomiast najważniejsze jest zachowanie umiaru i moim zaleceniem jest im mniej węglowodanów, tym lepiej. Bardzo istotne jest jednak, że istnieją różne dolegliwości, dlatego dietę psa i kota zawsze należy indywidualnie dopasować. Podsumowując, to czy karma zawiera zboża lub czy też ich nie zawiera, nie powinno być jedynym kryterium jej wyboru. Jeśli ich nie zawiera, to na pewno będzie pozytywny aspekt, ale zawsze powinniśmy analizować cały skład i zwracać uwagę, czy karma nie zawiera w sobie innych haczyków. W swojej praktyce dietetycznej nigdy nie zalecam karm suchych, między innymi właśnie z powodu wyższej zawartości węglowodanów. Taka karma niestety jest też mocno przetworzona i zawiera niską wilgotność, która nie jest naturalna w żywieniu psów i kotów. Jako jedno z lepszych rozwiązań dietetycznych dla psów i kotów często polecam dietę barf. Jednak zdaję sobie sprawę, że nie każdy jest przekonany do takiej diety, więc w tej sytuacji warto mieć świadomość, czym powinna się odznaczać dobra karma dla psa lub kota. Nie daj się złapać na modne hasła. Analizuj skład, patrz dalej niż pierwsze słowo na opakowaniu i pamiętaj, dobra dieta to inwestycja w zdrowie Twojego pupila dziś, jutro i za kilka lat. Z mojej strony to wszystko na dziś. Dziękuję Ci za oglądanie. Zostaw like, subskrypcję albo komentarz, bo to dla mnie znak, że treści, które tworzę, są dla Ciebie ciekawe i przydatne. Do zobaczenia za tydzień w środę.